Panie i panowie, słuchaczki i słuchacze naszego Ostrowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Przyznam się, że 9 października 2009 roku, kiedy mieliśmy inaugurację roku akademickiego 2009-2010, zastanawiałem się, czy damy sobie radę, czy robić nabór, ile będzie grup. I dziś powiem z radością, że i ten trzeci rok udało nam się zrealizować w taki sposób, w jaki zaplanowaliśmy. Powiem, że w niektórych punktach naszego planu jesteśmy daleko do przodu, wiele udało nam się dodatkowo zrealizować. I dlatego to dzisiejsze nasze spotkanie ma taki wymiar podsumowania, jednocześnie podziękowania sobie, że udało nam się, że po raz trzeci spotykamy się na podsumowaniu roku akademickiego i jest nas znowu więcej. Chciałem serdecznie powitać wszystkie słuchaczki i słuchaczy pierwszego roku, drugiego roku, no i mówiąc po naszemu trzeciego roku, aczkolwiek on się nazywa pierwszy A. No i teraz sobie poklaszczmy wzajemnie. Witam serdecznie zarząd naszego stowarzyszenia, bez którego nie udałoby nam się zrealizować tych wszystkich zadań, o których mówiliśmy na co dzień. I ponieważ jest taka okazja, pozwólcie Państwo, że przedstawię wszystkich członków zarządu, a więc pan Eugeniusz Śniegocki, wiceprezes do spraw organizacyjnych, pani Aleksandra Biegańska, wiceprezes do spraw programowych, pani Ewa Skibińska, nasz skarbnik, finansistka, pilnuje dokładnie, pani Barbara Koralewska, nasza pani sekretarz, pan Ryszard Dolata, specjalista od turystyki i nie tylko, pan Krzysztof Ogórkiewicz, kultura i też nie tylko, i Jacek Skiba, też, prawda, sprawy turystyki, sportu i samochodów. Bardzo serdecznie witam i pozdrawiam naszą komisję rewizyjną w składzie pani Barbara Michalak, przewodnicząca, pan Andrzej Siwek, członek, i pan Józef Weiss, członek.
Powiem, że w tym roku zaskoczyli mnie swoją aktywnością członkowie samorządu słuchaczy, który to skład jest następujący. Tadeusz Wiśniewski, przewodniczący, Danuta Sobczak, Teresa Sedecka, Elżbieta Chełka i Edward Konieczny. Chciałbym bardzo gorąco przywitać wszystkich starostów poszczególnych grup oraz członków naszego biura, panią Patrycję Jurkiewicz, specjalistkę organizacyjną, oraz pana Krzysztofa Maślonkę. Nie można byłoby działać, pracować w takim charakterze organizacyjnym, jakim jesteśmy, bez udziału, wsparcia, pomocy ze strony naszej uczelni Społecznej Wyższej Szkoły Przedsiębiorczości i Zarządzania w Łodzi, od Wydziału Zamiejscowego w Ostrowie. Bardzo serdecznie zatem witam, no i pozdrawiam przede wszystkim pana dyrektora Zenona Kłopockiego i naszego przewodniczącego Rady Programowej Tadeusza Sarnowskiego. Proszę Państwa, na co dzień pracowaliśmy przez ten cały rok z członkami Rady Programowej. Będziemy o tym jeszcze dzisiaj wspominać i wtedy będę wymieniał z imienia i nazwiska wszystkich członków, pozostałych członków Rady Programowej. A teraz pozwólcie, Panie i Panowie, że bardzo serdecznie powitam naszych gości w imieniu nas wszystkich, bez których ta codzienna nasza działalność nie mogła być tak realizowana. Zatem serdecznie witam starostę ostrowskiego pana Włodzimierza Jędrzejaka, przewodniczącego Rady Miejskiej pana Ryszarda Taciaka, zastępcę przewodniczącego Rady Powiatu pana Zygmunta Lubienieckiego i przedstawicielkę Urzędu Miejskiego panią Karolinę Buciak. To, że jesteśmy po raz drugi tutaj, w tej sali i tak gościnnie jesteśmy przyjmowani, to zasługa pani dyrektor Marleny Maląg, ale jej dzisiaj nie ma. Serdecznie witam panią zastępcę dyrektora Hannę Polińską. Nigdy nie mamy problemu, aby tu się spotykać i powiem, że do tej pory jest to bezinteresowne, co podkreślić należy szczególnie.
I tak sobie myślę, panie i panowie, abyśmy teraz przez chwilę, no może nie będziemy zamykać oczu, ale pomyśleć proponuję o tym, co przeżyliśmy od tego 9 października. Posłuchajmy zatem. Rok pierwszy. 8 grup. Język angielski, język niemiecki, 4 grupy informatyki, pływanie, ekologia i krajoznawstwo. Drugi rok. Też 8 grup. Język angielski, język angielski, język niemiecki, 4 grupy informatyki, pływanie. No i tak zwany trzeci rok, czyli 1A. Aż 9 grup się ostało. Język angielski, język angielski, język angielski, a więc 3 razy, potem język niemiecki, pływanie, informatyka, 2 grupy, gimnastyka, ekologia i krajoznawstwo. To w sumie, jak dodamy, 25 klas w takiej szkole podstawowej czy w gimnazjum. W sumie wyliczyłem sobie, że byliśmy na zajęciach 1472 godziny. A w sumie 9 października było nas 311 osób. Na dzień dzisiejszy mamy nieco mniej, bo część, że tak powiem, wyjechała, z 287. Uczestniczyliśmy w 5 tak zwanych kursach Nordic Walking z zakresu kształtowania sylwetki, 2 kursy, z zakresu florystyki, jedna edycja, taniec towarzyski, koło żywego słowa, które dzisiaj się również zaprezentuje. No to jak dodamy te 5 kolejnych grup, no to mamy już 30 grup. Uczestniczyliśmy, proszę Państwa, w zadaniach grantowych. 27 października ubiegłego roku byliśmy na uroczystym podsumowaniu zadań Funduszu Grantowego Dobrego Sąsiedztwa dla Ostrowa Wielkopolskiego. Po pierwsze zdrowie, a realizowany ten grant był w dwóch takich odsłonach: pomóżmy sobie i innym żyć zdrowo oraz usprawniajmy naszą pamięć. Myślę, że zakończyliśmy owe zadania grantowe bardzo szczęśliwie. 24 kwietnia bieżącego roku uczestniczyliśmy w inauguracji zadania Funduszu Grantowego Dobrego Sąsiedztwa dla Ostrowa Wielkopolskiego Odkrywajmy harmonię przyrody i ludzkich działań. To było w Wysocku Wielkim. A potem rajdy rowerowe, dwudniowy, jednodniowy, rajd samochodowy, plener plastyczny.
Uczestniczyliśmy ponadto w dwóch projektach. 25 maja podsumowaliśmy projekt z zakresu uzależnień m.in. od alkoholu. A 28 i 29 maja realizowaliśmy projekt z Melpomeną i nie tylko na ty, odsłona druga. Wernisaż twórczości artystycznej. Okazuje się, że jesteśmy artystkami i artystami w tej dziedzinie. A potem twórczość poetycka, no i Senior Festival, który mam nadzieję za rok, jak być może dostaniemy trochę więcej pieniążków, będzie taką wizytówką Uniwersytetu Wielkopolski Południowej. Uczestniczyliśmy w 7 wykładach. Wielki Kanion Colorado, istota czasu, jego rola w aspekcie jakości życia, religie świata, islam, judaizm, nie starzeje się ten, kto nie ma na to czasu, żywieniem optymalnym i prądami selektywnymi pomagamy w leczeniu, religie świata, ikona w kontekście historycznym i liturgicznym. Ale ja powiem, że jeśli chodzi o sprawy organizacyjne, najważniejszym momentem było ogólne zgromadzenie sprawozdawczo-wyborcze w dniu 29 września ubiegłego roku. Wtedy uchwaliliśmy nowy statut, a dzięki temu, że podjęliśmy starania, aby nasze stowarzyszenie było organizacją pożytku publicznego, to Sąd Rejestracyjny w Poznaniu 30 grudnia 2009 roku nadał po 2 latach działalności taki status naszemu stowarzyszeniu. Jutro 1 lipca, mam nadzieję, że w tym miesiącu okaże się, ile ewentualnie z tego 1% podatków wpłynie na nasze konto. Zarząd, proszę Państwa, spotkał się aż 5 razy, raz z Komisją Rewizyjną na swoim posiedzeniu. Rada Programowa zebrała się 2 razy. Myślę, że w przyszłym roku będzie jednak konieczność, aby spotykać się częściej. A samorząd spotkał się aż 8 razy i rzeczywiście dużo, bardzo dużo w tym roku nam pomaga. No i pomyślmy, oprócz tych zajęć, oprócz wykładów, oprócz tej nauki na poszczególnych grupach, były i takie wydarzenia. 29 września i 1 października gościliśmy grupę seniorów z Poczdamu.
21 grudnia spotkanie opłatkowe w Klubie Nauczyciela. 29 stycznia bal karnawałowy w Jubilatce. 13 lutego uroczysta inauguracja Uniwersytetu Dziecięcego, a pierwszy semestr zakończył się pomyślnie dla tych dzieci 21 czerwca. 5 i 9 marca mieliśmy okazję przeżyć w pokerze w Klubie Nauczyciela Dzień Kobiet. Potem uczestniczyliśmy 23 kwietnia w programie multimedialnym Wybierz Życie. 20 maja w spotkaniu z Wendy Szymczak na temat Kobieta dobrze nastrojona. Byłem, słuchałem, dużo się dowiedziałem. 21 maja część naszych słuchaczy uczestniczyła w wycieczce do Teatru Muzycznego w Poznaniu na spektaklu Wiedeńska krew. 12 czerwca grupa Benny Hilla uczestniczyła w trzecich wielkopolskich spotkaniach artystycznych w Międzychodzie i zdobyła drugie miejsce i dzisiaj nam się zaprezentuje, oczywiście pod kierownictwem pana Krzysztofa Górkiewicza. 28 czerwca byliśmy na spotkaniu z Anną Komorowską i z minister Ewą Kopacz. No a poza tym mieliśmy tak zwane słodkie wtorki w klubie nauczyciela. Czasami brakowało czasu i było nas mniej, ale w przyszłym roku będzie atrakcyjnie i myślę, że spotykać się będziemy tam częściej. Ja jako prezes uczestniczyłem od 10 do 13 września w szóstej ogólnopolskiej konferencji Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Nowym Sączu w Krynicy, a w dniach od 11 do 12 lutego bieżącego roku w konferencji Uniwersytetu Trzeciego Wieku z Wielkopolski. I co nas czeka? No, czeka nas dzisiaj podziękowanie, zakończenie zajęć formalnie i czeka nas refleksja, co będzie w nowym roku akademickim. Ale to już zadanie przed zarządem. 21 września spotkamy się na ogólnym zgromadzeniu OUTW, które będzie miało charakter sprawozdawczy, bo taki jest zapis w statucie. 28 września odbędzie się posiedzenie Rady Programowej, na które bardzo liczę, że wypracujemy nowe, że tak powiem, formy działalności. A 8 października inauguracja roku akademickiego, tym razem z koncertem Fryderyka Chopina, bo być inaczej nie może.
Chciałbym prosić, abyście Państwo, kiedy dzisiaj będziemy mieli taką okazję rozmawiać, dostarczyli zdjęcia, które mamy z tego roku, jako że chciałbym opracować taki album, folder, gdzie będzie w tym folderze będą zawarte informacje dotyczące naszej tak bogatej działalności i myślę, że taka potrzeba jest. A jeśli chodzi o nabór na przyszły rok, to mamy koncepcję, będzie ona przekazana internetowo, no i oczywiście nabór będzie w mniejszym, naprawdę mniejszym zakresie od 16 sierpnia. Chciałbym Państwu, wszystkim Paniom, wszystkim Panom, słuchaczkom i słuchaczom bardzo serdecznie podziękować, bo bez Waszej inicjatywy, nie wymieniałem tutaj nazwisk celowo, bo ta inicjatywa oddolna była bardzo duża i musiałbym bardzo wiele nazwisk tutaj podać. To miło, że Państwo dzwonicie, podpowiadacie, przychodzicie. Czasami są uwagi krytyczne, ale też takie muszą być. Były ankiety, było ich dość sporo, przeszło 100. Wyciągnęliśmy wnioski. Myślę, że przydadzą się do naszej przyszłej działalności. Dziękuję zatem moim wiceprezesom, członkom zarządu, komisji rewizyjnej, samorządowi słuchaczy. Dziękuję wszystkim starostom poszczególnych grup. W sposób szczególny dziękuję panu dyrektorowi Zenonowi Kokockiemu, panu profesorowi Tadeuszowi Sarnowskiemu, bo bez nich nie moglibyśmy po prostu istnieć. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim członkom Rady Programowej. Za chwilę Państwo otrzymacie tak symbolicznie przez samorząd wręczone kwiatki, ale proszę przyjąć je jako naprawdę takie wewnętrzne podziękowanie, bo powiem Państwu, że to, co Państwo otrzymują, jeśli chodzi o zapłatę, to są grosze. A robią to, czynią to z pasją, no i oczywiście nie zamierzają nas opuścić, za co oczywiście w tym momencie serdecznie dziękuję.